Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Przez wieki chrześcijanie w oktawie Świąt Wielkiej Nocy, a zwłaszcza dzisiejszy dzień Zmartwychwstania Pańskiego, wchodząc do swoich mieszkań, tymi słowami pozdrawiali obecnych w domu. Chrystus zmartwychwstał. I wtedy w domu padała odpowiedź: prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Święty Jan Maria Vianney, patron kapłanów, proboszczów, te słowa kiedyś powiedział podczas homilii w dzień Zmartwychwstania Pańskiego. Co więcej, dopowiedział jedną frazą: Chrystus zmartwychwstał, ale wy tak w to nie wierzycie. Czy wierzę, siostry i bracie, uczestniku tej świętej liturgii? Wierzę w zmartwychwstanie Pana. Prawdziwie, szczerze. Moja obecność, proszę księdza na mszy świętej, o tym już świadczy. Może ci nie wierzą, którzy są teraz w domu, którzy nigdy w ten dzień Zmartwychwstania Pańskiego nie byli na Eucharystii, nie byli przy pustym grobie Pana. Może i tak. Ale pytanie o wiarę w zmartwychwstanie Chrystusa On sam, zmartwychwstały Pan, zadaje nam dziś. Czy wierzysz, że ja żyję? Którym jestem uczniem z dzisiejszej Ewangelii? Piotrem czy tym drugim?
Wszedłem do grobu, pustego grobu zmartwychwstałego Pana. Zobaczyłem leżące płótna, przestraszyłem się i wyszedłem. Dopiero za drugim razem ów pierwszy uczeń, jak podaje dziś ewangelista święty Jan, ujrzał i uwierzył. Ujrzał i uwierzył. Jaka jest moja wiara w zmartwychwstanie Pana? Czy wchodząc dziś do domu z sercem szczęśliwym, radosnym, bo dziś do tego wzywa nas psalmista, w tym dniu wspaniałym wszyscy się weselmy. Wejdę do swojego domu i powiem głośno: Chrystus zmartwychwstał. Może trzeba pomóc dalej odpowiedzieć naszym domownikom, tym, którzy tę radosną wiadomość i wieść usłyszą, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Niech to będzie wyznanie naszej wiary, także i w nasze zmartwychwstanie, także i w nasze zwycięstwo nad złem, nad grzechem, nad śmiercią. Podźwignij nas z naszych grzechów. Te słowa towarzyszyły nam z modlitwy z Wielkiego Piątku, kiedy składamy ciało Pana w monstrancji w Bożym Grobie. Wtedy kapłan wypowiada modlitwę i te słowa. Dziś w święto zwycięstwa, w święto radości wołamy do Ciebie, Panie, podźwignij nas z naszych grobów, podźwignij nas z naszych grzechów, z naszych błędów, z naszych upadków, z naszych niewierności. Podnieś nas, Jezus zmartwychwstały, i prowadź do Ojca.
Nie lękajcie się. Szukacie Jezusa Nazareńskiego, ukrzyżowanego. Powstał. Nie ma go tu. Oto miejsce, gdzie go złożono. Ale idźcie, powiedzcie uczniom Jego i Piotrowi, że was uprzedza do Galilei. Tam go ujrzycie, jako wam powiedział. O wschodzie słońca Maria Magdalena, Maria Jakubowa i Salome przyszły do Twego grobu. A ujrzały kamień odsunięty i młodzieńca ubranego w szatę białą, który rzekł: powstał, nie ma go tu. Powiedzcie uczniom Jego, że was uprzedza do Galilei. I pobiegły niewiasty, jakby im skrzydła u ramion wyrosły, pełne radości, że zmartwychwstałeś, że grób Twój pusty. Alleluja. Jaśniejący jak słońce, zwycięski, promienny, przeniknąłeś głaz zimny i odblaskiem życia poraziłeś strażę. Nie ma już śmierci. Grób pusty. Niech otrą łzy ci, którym ziemia wchłonęła bliskich, i ci, którym u nóg otwiera się ciemna i straszna mogilna głąb. Nie noc tam, ale światłość. Nie śmierć tam, ale życie. Grobowy kamień tam jest odwalony. Pan przejście zrobił i już nas uprzedza do Galilei. Gdy drogą krzyżową jeszcze idziemy na szczyt konania i kiedy w naszą noc Golgoty zaćmi się słońce, a ziemia czarną, straszliwą przepaścią otworzy się u naszych stóp. Daj nam, Panie zmartwychwstały, ujrzeć nasz pusty grób.
I ten zwycięsko odwalony przez Ciebie kamień. I pokaż nam tę drogę nową za Tobą do Twej niebiańskiej, jasnej Galilei. Amen.